Hello, witajcie, dupne se monstra. Kontynuujemy The Walking Dead. E, bardzo fajnie się zapisało, bo się zapisało w tym momencie, gdzie mi wywaliło grę. Mam nadzieję, że w tej chwili mi nie wywali. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale mój komputer potrzebuje reinstala systemu, bo bardzo dużo rzeczy się psuje. Ach. Kontynuując. Bez jaj. Znowu się wykrzaczyło w tym momencie. W tym samym momencie. Odpalaj jeszcze raz. Bang. Może to kwestia, nie wiem, programu, którym nagrywam. Może nie będę nagrywał gry, tylko będę nagrywał ekran. Może wtedy się nic nie stanie. I voilà, i poszło dalej. Co za niesamowity przypadek, Kuba. Czemu się tak dzieje? Ha, honey no, honey no. Witajcie, to, to ja z przyszłości. E, jest kwestia taka, że zepsułem grę. W sensie gry nie zepsułem, ale zepsułem nagrywanie. Nie, zwró- nie zwróciłem uwagi na początku, na samym początku, kiedy odpaliłem nagrywanie, że nie nagrywa mi się gra. Nagrałem odcinek czterdzieści minut, po czym ucieszony go kończę i patrzę, że nagrywałem monitor, który mam nad głową. I wygląda obraz w ten sposób.
Zaraz w jaką dziurę wpadnę. Albo jak wejdę na auto, to się kurde. Ech, to jest, no, przewidywalne! Honey!
Dlatego słuchajcie, przepraszam was bardzo, że The Walking Dead się nie pojawiło i się nie pojawi prawdopodobnie do ósmego kwietnia, gdyż e, za trzy dni, cztery dni mam wyjazd na Horsemenów, a mam jeszcze sporo pracy, jeżeli chodzi o montaż Horsemenów na zapas. Więc um, nie zdążyłem po prostu, nie zdążę się wyrobić czasowo e, względem tego, żeby nagrać e, wam film, bo muszę przejść od nowa cały epizod i odpalić nagrywanie tam, gdzie po prostu zepsułem odcinek, no. Moja wina, przepraszam, nie, nie zwróciłem uwagi, mogłem trzy razy sprawdzić, zanim wziąłem się za nagrywanie. Um, i, I co, i tyle. I co zrobić? No, jedyne co możecie zrobić, to po prostu wybaczyć mi to przewinienie i poczekać, aż filmy będą. Chociaż i tak już żeście oglądali na banku innych youtuberów, ale I don't care. Co zacząłem, to chcę skończyć. Nawet jeżeli to będzie miało wyświetleń tyle, co pierwszy odcinek, bo wrzuciłem z opóźnieniem i wyszło jak wyszło. Jeszcze raz, I'm sorry. A w ramach rekompensaty mogę wam powiedzieć, że Horsemeny mają nowe logo i, i, i drugi sezon będzie mega fajny, mega dobry. Wyjdziemy z domu. Um, i tyle. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa.